Przy pewnych zmianach, które nastąpiły w naszym Wydziale Prasowym, z dniem dzisiejszym powołuję na stanowisko rzecznika prasowego Prezydenta Miasta i Urzędu Miasta pana Marcina Januchtę. Osoba, myślę, że Państwu też znana, w Kieleckim Parku Technologicznym, odpowiadający za Wydział Promocji, także Public Relation, więc tu jakby decyzja techniczna była o tyle ułatwiona przejścia z jednostki nam podlegającej do jednostki Urzędu Miasta. Także z dniem dzisiejszym mamy nowego rzecznika prasowego. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za przyjęcie, bo to my informujemy, ale to też decyzja była po stronie pana Marcina. Zdecydował się na przyjęcie tego wyzwania, co jednocześnie będzie informacją dla Państwa, osobą pierwszego kontaktu do wszelkich informacji, które dzięki mediom też możemy weryfikować lub Państwu przekazywać.
Jestem kielczaninem. Nigdy, szczerze mówiąc, nie wyjeżdżałem na dłużej z Kielc. Skończyłem kielecką uczelnię. Z wykształcenia jestem bankowcem, ale z wyboru marketingowcem i PR-owcem i w zasadzie już od blisko 19 lat w tym się specjalizowałem. Bardzo dziękuję panie prezydencie i panu dyrektorowi za to, że moją kandydaturę w ogóle rozpatrywali, bo to jest dla mnie naprawdę z jednej strony docenienie mojej pracy i też ogromne zaufanie, którym zostałem obdarzony. Mam nadzieję, proszę Państwa, też oczywiście na owocną współpracę z Wami, bo media to jest ta swego rodzaju władza, z którą chcemy dobrze współpracować. Jestem do Państwa dyspozycji. Będę oczywiście pod telefonem, pod mailem. Jeżeli będziecie Państwo mieć jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do kontaktu. Od dzisiaj przyjąłem stanowisko rzecznika prasowego pana prezydenta i miasta Kielce i proszę mi wierzyć, to jest dla mnie dosyć spore wyzwanie, więc myślę, że z Państwa również pomocą na pewno temu podołam.